Siemano, siemano widzowie, co wy tak za, zawalacie z tymi subskrypcjami? Ale bardzo za to dziękuję. Chociaż, chociaż jestem teraz na kablu, więc nie będę mogła iść tam. Właśnie piłam herbatkę sobie, więc tak na szybko zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, miły komentarz z dzwoneczkiem subskrypcję, żebyście byli na bieżąco z każdym nowym filmem. I dziękuję wam z całego serca za tę subskrypcję. Mam nadzieję, że kiedyś dobijemy tysiąc subskrypcji. A jak tak, to bardzo będzie mi miło. <laughs> Tak na szybko, więc jutro też będzie filmik na YouTube. I jeszcze wam coś pokażę. Tylko muszę odepnąć z ładowarki się. Sorry, że się nie pokazuję, ale no nie chcę. I oczywiście sub sześćdziesiąt pięć. To, to, to. Piszcie do mnie na I G, na TikToku. Siema! To ja z swojego kanału możecie tak napisać, jak mnie gdzieś znajdziecie. Na TikToku albo na, na, na G. I to są moje, moje rękawiczki. Więc co? Widzimy się jutro. Na razie.